Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem Kubuss Kekw I dzisiaj przedstawię wam y, trzy proste, trzy takie budowle do ogrodu na przykład w Minecrafcie, które możecie zbudować na swoim świecie. Zostawcie oczywiście subskrypcję i y, lajka. No i co, zaczynajmy. Tam macie jakieś moje inne budowle, jak mi się nudziło. I tutaj mamy pierwszą budowlę. Ona jest chyba najpopularniejsza z tego. Ja ją tam gdzieś popatrzyłem, ale jest normalny grill. Jak widzicie, są mega proste do zbudowania. Macie tutaj itemy, które są potrzebne do zbudowania tego. No, to myślę, że każdy może się pozwolić. Tutaj jest inne. Nie wiem, co ten gość tu robi. To nie było w planie, ale możecie dla swoich villagerów na przykład zbudować zamiast ym, takie, wiecie, ym, no więzień do pracy, możecie zbudować po prostu łódki. Oni mogą w nich pływać, mają z tyłu tutaj, mogą postawić sobie ten blok funkcji zamiast skrzynki. No i to jest po prostu dla ozdoby, nie musicie tego mieć, ale fajnie wygląda. No i do zbudowania tego są potrzebne takie itemy. To jest trochę trudniejsze, ale tu pokażę. Tu jest ogólnie blok, to jest półpłytka, to jest półpłytka, to jest schodek, to jest schodek i tutaj normalnie. Tak, tak jest. I ostatnie. Nie wiem, co to robią glow squidy. No okej. Jest to po prostu normalna yy, fontanna. Fontanna to się nazywało? Chyba tak. Yy, po prostu tutaj musicie zrobić bardzo nierówny kształt. Zresztą taki bardzo, bardzo nierówny nie wyszedł, ale jest on nierówny i wtedy ma to taki fajny efekt, że to nie jest taki no kloc ustawiony tak, tak. Taki normalny, tylko jakaś tutaj fantazja was może pomóc. I żeby nie robić normalnego słupa, zróbcie jakieś tutaj, widzicie, takie nie takie, wiecie, niesymetryczne trochę. Starajcie się zrobić, żeby z tego woda leciała. Możecie dołożyć jakieś lilie wodne. Możecie tutaj nie mieć glow squidów, tak jak ja to mam. No i ogólnie po prostu możecie takie coś też zbudować, a do zbudowania tego są potrzebne takie rzeczy. Robicie jakiś losowy kształt, tutaj dajecie dość losowo, bo te, wiecie, żeby był jakby ładny efekt. Dajecie jakieś lilie wodne, to każdy się ma w Minecrafcie. No i jest to. To było na tyle, my się pożegnamy może tutaj na tle niczego. Dziękuję za oglądanie. Już niedługo kolejne odcinki, no i pa.